Dzisiejszym gościem na targach książki w Warszawie jest pani.
Małgorzata Ewa Kowalczyk. Jestem adiunktem w Instytucie Historycznym Uniwersytetu Wrocławskiego i autorką książki Zagraniczne podróże Polek w epoce oświecenia.
Co czytelnicy znajdą w pani pozycji, wydanej przez wydawnictwo LTW?
Właściwie łatwiej byłoby odpowiedzieć na pytanie, czego nie znajdą w książce, mówiąc przewrotnie. Głównym celem, jaki postawiłam sobie, przygotowując monografię, była odpowiedź na pytanie, jak często kobiety w epoce oświecenia wyjeżdżały za granicę i jakie powody i motywacje kierowały nimi do opuszczenia bezpiecznych, oswojonych granic własnego gospodarstwa domowego, miasta, kraju. Książka, tutaj muszę przyznać, praca nad nią trwała bardzo długo, bo blisko 10 lat. Wynikało to przede wszystkim z faktu, iż kobiety rzadko pozostawiały po sobie pamiętniki, wspomnienia, korespondencję, która mówiłaby o ich wojażach. Stąd też kwerenda w archiwach i bibliotekach oraz muzeach nie tylko krajowych, ale zagranicznych, przede wszystkim na terenie Ukrainy, Rosji, Białorusi, Litwy i oczywiście w kraju. Podróżowały w epoce oświecenia głównie kobiety z elit, magnatki, chociaż w ich kompaniach podróżnych udawały się za granicę mniej zamożne panny, najczęściej średnio zamożne, a nawet ubogie szlachcianki, które tworzyły fraucymy. I właściwie można powiedzieć, że ku zaskoczeniu po 8 latach badań i napisaniu książki okazało się, iż kobiety, magnatki bardzo często wyjeżdżały za granicę. I teraz moglibyśmy sobie zadać pytanie, co kierowało nimi, jakie były powody. Oprócz takich uniwersalnych powodów, znanych jeszcze w średniowieczu, jak pielgrzymki, wyjazdy w poszukiwaniu dobrych specjalistów od zdrowia, czyli takich zdrowotnych, możemy wyróżnić już w epoce oświecenia podróże turystyczne. Możemy wyróżnić, i to jest bardzo ciekawe, podróże poślubne. Wielu badaczy do tej pory twierdziło, że tak naprawdę karierę podróże poślubne zaczęły robić dopiero w epoce XIX wieku, w drugiej połowie XIX wieku. To zupełnie nieprawda. Ja w swojej książce udowodniłam, że kobiety w podróż poślubną wyjeżdżały już w połowie XVIII wieku i rzeczywiście był to bardzo częsty powód wychodzenia przez kobiety za mąż. One po prostu chciały zwiedzać świat i decydowały się na mariaże nie z miłości, nie dla jakichś korzyści finansowych, ale właśnie dlatego, że mąż obiecywał wyjazd za granicę. Bardzo wielu arystokratek cierpiało na tak zwaną nudę. Po prostu zwykła ludzka nuda. I znajdowały jakby ucieczkę od tej nudy, która bardzo często prowadziła do melancholii, czyli dziś moglibyśmy powiedzieć depresji. Jakby znajdowały oderwanie od tej nudy właśnie w podróżach. Udawały się za granicę po to, aby zabić nudę, poznać nowych ludzi, zwiedzać nowe miasta, ba, robić zakupy. Zwykła ludzka po prostu chęć spędzenia czasu na różnego rodzaju rozrywkach. Oczywiście karnawał to zawsze był dobry powód, żeby wyjechać na przykład do Wenecji, do Rzymu, czy Neapolu albo Paryża i tam zaprezentować się w międzynarodowej śmietance czy elicie. Inne powody to wyjazdów to na przykład chęć towarzyszenia osobie bliskiej. Kobiety bardzo często po prostu wyjeżdżały za granicę jako towarzyszki swoich mężów, bo na przykład mąż obejmował funkcję za granicę na jakiejś placówce dyplomatycznej i one po prostu wyjeżdżały z nim jako towarzyszki. Niektóre kobiety wyjeżdżały z synami, gdy oni udawali się na edukację za granicę, do Francji, Włoch czy Anglii, to kobiety po prostu jechały z nimi jako osoby towarzyszące. Nie można zapominać o takim powodzie wyjazdu jak emigracja. Pamiętajmy, że ta zawierucha w Rzeczypospolitej w drugiej połowie XVIII wieku powodowała, że wiele, wiele kobiet było, nawet nie wyjeżdżało z własnej woli, ale było wysyłanych przez mężów, ojców, wujów, braci za granicę, bo po prostu obawiano się o ich życie. Konfederacja Barska była tutaj świetnym przykładem i później okres trzech rozbiorów, wojen, powstanie kościuszkowskie. Kobiety wtedy opuszczały te obszary wojenne, wysyłano je za granicę. I oczywiście edukacja. Mnóstwo dziewcząt było wysyłanych przez rodzice na zagraniczne pensje przyklasztorne, głównie do Wiednia, Drezna, Berlina i Paryża.
O tym wszystkim można przeczytać w książce, ale w książce staram się odpowiedzieć również na pytanie, jak wyglądała taka proza życia codziennego w drodze. Pamiętajmy, że jest to okres, kiedy epoka oświecenia, kiedy nie ma komunikacji kolejowej, kiedy nie ma jeszcze statków parowych. Podróżowano głównie zaprzęgiem konnym, dyliżansem, tudzież tak zwaną pocztą za granicę. I właśnie, jak one wspominały te podróże, taką prozę życia, te miejsca, gdzie się zatrzymywały po drodze, zajazdy, w których spędzały czas. Osobną tematyką, którą podjęłam, to kwestia już pobytu za granicę. Bo pamiętajmy, że każda podróż miała jakiś swój cel. Było to konkretne miasto, w którym zatrzymywano się na dłużej. I wtedy jak wyglądało życie? To znaczy, jak one spędzały zwyczajny, zwykły po prostu dzień, o której wstawały, co jadły, jak się czesały, jak spędzały czas, do jakich sklepów chodziły, co najczęściej kupowały. Próbowałam też odpowiedzieć na pytanie, jak wyglądała właściwie ta kompania podróżna. Wiadomo, że kobiety w epoce oświecenia nie wyjeżdżały same. Nigdy nie podróżowały same, zawsze musiał im towarzyszyć jacyś ludzie, najczęściej mężczyźni w postaci służby, tudzież właśnie kompana podróży. I rzeczywiście, co zaskakujące i co niezwykle interesujące, warto pamiętać, że kobiety podróżowały ze swoimi ukochanymi czworonożnymi pupilami. Na przykład zabierały za granicę psy, to norma, ale potrafiły zabrać za granicę na przykład papuszkę, wiewiórkę ukochaną, jeża, co jest bardzo ciekawe. Podróżowały i rzeczywiście kochały te zwierzęta, opisywały, jak one podróżują z nimi. No i bardzo przeżywały, jak taki towarzysz podróży, mniejszy brat gdzieś w tej podróży na przykład zdechł, bo nie wytrzymał na przykład upałów we Włoszech. Jest wtedy na kartach pamiętników czy listów ogromny, ogromny smutek, rozpacz, takie emocje. Ostatnia kwestia, jaką się zajęłam, która była dla mnie ważna, to próba odpowiedzi. No dobrze, podróżowały, ale co te podróże im dawały i co dawały Polsce? Czy rzeczywiście, tak jak grzmieli moraliści, którzy mówili, że kobiety nie są od podróżowania. Kobieta powinna być matką, żoną, córką, powinna siedzieć w domu, pilnować ogniska domowego. Bardzo piętnowano wówczas wyjazdy kobiet. Zapominamy, natomiast i moraliści ówcześnie zapominali, że podróże kobiet Dawały nie tylko, poszerzały ich horyzonty geograficzne, intelektualne, ale kobiety przyczyniły się do ich podróży, przyczyniły się do rozwoju kultury polskiej. To panie, wyjeżdżając za granicę, zakupywały, oczywiście te najzamożniejsze, wspaniałe obrazy, rzeźby i zakładały w kraju muzea później. Słynne Muzeum Tarnowskich w Dzikowie to właściwie inspiracja Walerii ze Stroynowskich Tarnowskiej. Puławy, muzeum, w którym gromadzono pamiątki, nie tylko polskie, ale także z różnych zakątków świata, to przecież pomysł Izabeli z Flemingów Czartoryskiej. Wilanów, który ma wspaniałą kolekcję obrazów i rzeźb, sztuki, zawdzięcza swoje zbiory również kobiecie Izabeli z Czartoryskich, Lubomirskiej, księżnej marszałkowej, która no, była wielką pasjonatką i kupowała rzeczywiście dzieła sztuki najwspanialszych ówczesnych artystów. Poza tym kobiety sprowadzały do Polski muzyków, śpiewaków, rozwijały teatr. Warto pamiętać, że to one ściągały pomysł zakładania nowego typu ogrodów, przebudowywania rezydencji w stylu klasycystycznym, tworzenia parków angielskich. O tym mężczyźni nie pamiętali i właściwie my też dzisiaj zapominamy o tym wkładzie kobiet w rozwój kultury, kobiet podróżniczek, tak można byłoby powiedzieć.
Bardzo dziękuję.